Siedem tygodni bez. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku grupa zachodnich dziennikarzy i teologów wpadła na pomysł, by pościć przez siedem tygodni. Od Środy Popielcowej do Wielkiej Soboty przed Wielkanocą. Akcja zyskała na popularności, szczególnie wśród młodych ludzi. Siedem tygodni bez to czas, który ma nas zmotywować do rezygnacji z czegoś, co jest ważną częścią naszego życia. Mogą to być słodycze, może to być kofeina, mogą to być papierosy, może to być alkohol. Wszystko po to, byśmy na nowo uświadomili sobie, co tak naprawdę jest ważne w naszym życiu, co jest istotne, co ma znaczenie. A z drugiej strony przemyśleli na nowo, czy nasze nawyki są dobre dla nas, dla naszego zdrowia, dla naszego życia duchowego, dla naszych relacji z innymi ludźmi. Siedem tygodni bez to akcja, w której dobrowolnie z czegoś rezygnujemy, po to, by zrobić miejsce dla czegoś innego. Po to, by uświadomić sobie, co tak naprawdę decyduje o jakości naszego życia. Po to, by być może rezygnując z czegoś mieć szansę i czas na rozmowę z drugim człowiekiem, na spotkanie, na zainteresowanie się czyimś problemem albo po prostu czyimś życiem. Jeśli chcesz wziąć udział w akcji siedem tygodni bez, to napisz na małej karteczce swoje pasyjne postanowienie. Następnie umieść tę karteczkę w widocznym dla ciebie miejscu, tak byś codziennie przypominała sobie i przypominał sobie o tym, z czego zrezygnowaliście w tych siedmiu tygodniach.